Cześć! Dziś opowiem o zapaleniu napletka. Nazywam się Oskar Zgraj, jestem chirurgiem dziecięcym. Pracuję w szpitalu w Tarnowie, mam gabinet w Tarnowie, Dobczycach, Krakowie, a gościnnie operuję również w Kielcach. Dzisiaj na prośbę widzów tego kanału zapalenie napletka. Zapalenie napletka jest dość częstą przypadłością, szczególnie w dzieciństwie. Według badań 4 do 6% chłopców będzie miało w ciągu dzieciństwa przynajmniej jedno zapalenie napletka. Dlatego warto wiedzieć, co z tym robić, a czego nie robić. Zapalenie można poznać po tym, że boli przy sikaniu, przy dotykaniu napletka. Może być zaczerwieniony, bardzo opuchnięty, bo ta wiotka tkanka łączna, która jest pomiędzy dwoma warstwami skóry napletka, łatwo puchnie i może sączyć się, czy wręcz lać spod napletka ropa. Ważna rzecz, zapalenie napletka występuje u dzieci przed pokwitaniem, przed wejściem w okres dojrzewania, niezależnie od tego, czy ten napletek mają odklejony, czy nie odklejony. U dorosłych główną przyczyną zapalenia napletka jest brak higieny, jak również mogą to być choroby przenoszone drogą płciową. U dzieci to nie jest brak higieny, to jest najczęściej następstwo małego urazu, mikrourazu. To może być otarcie, to może być zadrapanie, to może być bardzo drobny uraz, który powoduje, że bakterie skórne, bo takie najczęściej się hodują z ropy przy zapaleniu napletka, bakterie skórne wchodzą pod skórę, gdzie ich być nie powinno i robią to zapalenie. Zasadniczo zapalenie napletka nie wymaga, żeby chirurg zazwyczaj cokolwiek z tym robił. Ja już przeleczyłem tych zapaleń tysiące i w moim sposobie nie ma ani antybiotyku, ani żadnych mechanicznych czynności z drobnymi wyjątkami. Tylko raz w mojej karierze musiałem przepisać antybiotyk doustny na zapalenie napletka, natomiast wszystkie pozostałe leczę bez antybiotyku. I tylko raz musiałem wypuścić za pomocą narzędzia ropę, bo tyle się jej nazbierało, że dziecko nie było w stanie sikać. Wszystkie inne można wyleczyć po zasięgnięciu opinii lekarskiej w domu, często bez chirurga. To, co ja zalecam, to jest przez 5 dni Przymoczki z odkażacza. Mogą być różne preparaty na bazie mikrodacyny, może to być nawet Rivanol, który jest bardzo delikatny. Kładzie się taki Rivanol na gazik, tylko Rivanol w płynie, nie w żelu. Owija się siusiaka, przykłada drugim, przytrzymuje, czy to pieluszką, czy to bielizną. Wtedy przy każdym kroku odrobina tego płynu odkażającego wyciśnie się, wpłynie i odkazi siusiaka. I takie przymoczki stosuje się 3-4 razy dziennie, zmieniając co jakiś czas. Do tego 2 razy dziennie należy namoczyć, to się nazywa nasiadówka, ale tak naprawdę chodzi o namoczenie całego prącia, całego siusiaka w na przykład korze dębu. Kora dębu jest to naturalny środek stosowany głównie w higienie intymnej kobiet, ale znakomicie nadaje się również na zapalenia w tym delikatnym miejscu u chłopców i jest to środek łagodnie odkażający. Można takiej kory zgodnie z instrukcją obsługi naparzyć i wlać do kieliszka, można do miednicy, czy można u malutkich dzieci dolać do wanny. I 2 razy dziennie na 10-15 minut sprawić, żeby siusiak był pod wodą. Ta kora dębu wpłynie do środka i będzie w stanie odkazić wszystko, łącznie z tym, że jest to łącznie z tym, co jest w środku. Kiedy kontrola? Po każdym stanie zapalnym napletka warto skontrolować ten napletek u pediatry po kilku tygodniach. Jeśli będzie miał wątpliwości, wyślę do chirurga. Dlaczego? Dlatego, że jedną z przyczyn stulejki, oprócz oczywiście mechanicznego uszkodzenia napletka, jest właśnie stan zapalny. Nazywa się to stulejka pozapalna, leczy się tak jak każdą inną stulejkę wieku dziecięcego. Dla widzów na YouTubie tutaj pojawi się teraz link, dla wszystkich pozostałych link do filmu o stulejce będzie w komentarzach. I taką kontrolę po kilku tygodniach warto przeprowadzić. Ostatnia rzecz, taki stan zapalny czy zapalenie napletka może się wydarzyć przed okresem dojrzewania kilkukrotnie. I za każdym razem, kiedy widzisz, że Twoje dziecko zaczyna się skarżyć, czy na ból, czy na pieczenie, czy coś już jest zaczerwienione, możesz wdrożyć leczenie w domu, a poradę uzyskać już po wdrożeniu leczenia, poradę lekarską. Przypominam, że żaden z materiałów na tym kanale nie zastąpi Wam porady lekarskiej i w razie wątpliwości należy udać się do swojego lekarza, skorzystać z porady, bo ja prowadzę działalność edukacyjną i mam nadzieję, że pomogę Wam podejmować lepsze decyzje zdrowotne dotyczące Waszych dzieci. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam do komentowania. Cześć!